Siema, jestem, jestem Screamy dwa kropka zero kropka dwa, a ze mną jest Nobuś z kanału nie, Mało Śmieszny.
Ja jestem noob.
Siema, Nobuś.
Siema! Siema widzowie!
Znaleźliśmy się i właśnie gramy razem, jak widzicie, znacie go, możliwe, że to właśnie ze mną właśnie gra Nobuś jeden dwa trzy, nie jest podróbą jakąś, nieprawda, Nubek?
No. Ała!
Co, naj, co najbardziej uwielbiasz?
Dircik!
To sam jesteś tym dirciem. Łap.
Czekaj, nie, nie złapałem.
Ło. Dobra, idziemy.
A jak tutaj się łazi?
Normalnie, wiesz, przecież już nagrałeś ze mną odcinek. Nie ze mną, tylko z tym.
Ej, papuszka ci już spadła.
Ona przyleci, gdzie ona?
Tutaj.
Czy ta wiedźma? Dobra, gdzieś ją mam. Wyjdź se stąd.
Gracz papuga został zabity przez E L P A T
Ej, no papuszka, mam piórko.
Chodź, idziemy.
R Y K dwadzieścia dwa.
Mam piórko.
To sobie weź te piórko wsadź głęboko.
Puszkę?
Tak.
Macie? Oj. Oj, przepraszam.
Wejdziesz? Tędy sobie wejdziesz, no. Chodź, nubek.
Kurczę, ja nie obciąłem tą Minecrafta. Ja dzisiaj dopiero trzeci raz gram. Trzeci dzień. Oj, popałem się. Zrobiłem dam killa. Nie wiem, co to jest nawet.
Gdzie ty jesteś, nubek? Złaź z tych drzew, bo spadniesz jeszcze.
Nóżkę chcę się złamać. Łap mnie!
No, złapię. Oj, nie złapałem.
Nie złapałem.
Chodź, idziemy. Czekajcie, widzę, muszę dzień włączyć, bo nubek nie umie aż tak grać po ciemności, bo się boi.
Ustaw czas na czterdzieści dziewięć tysięcy.
No, tak wygląda życie nubka.
Gdzie ty? Aha, ty jesteś na dole. O, ja po drzewach łażę.
Spiderman.
Patrz, do wody.
No. Gdzie jesteś, Plo? Ej, woda!
Jaki pro znowu? To chyba pomyliłeś z tym z twojego tego. Z twojego...
Kim ty jesteś?
No z tym, tym, Screamy, nie? dwa kropka zero kropka dwa, tu jestem, siema. Dawaj na bombę.
No, a ja mogę też? O, ładnie, walniałem U B mocno.
Przeżyjesz.
Byłem główka. Masz tabletki na główkę.
To jest Minecraft, tu ci nic nie powinno boleć. Nawet jak ci przypierdzielę z tego.
Te owieczki boli?
Nie, po prostu ginął.
Się je widzi.
Jak się rów... Nubek, przestań. Ej, może tu się rozbudujemy?
To jest pierwszy.
Dobra. Tu myślisz.
Łap mnie!
Złapię, próbuję.
Oj, dzięki.
Ła, kur... Tu się budujemy.
Arbuz?
No, możesz sobie zjeść. Masz.
Ja chcę, ja zbieram arbuzy. Arbuzy to moja żywność.
Smoknij mnie głęboko.
Nie, moja żywność to dyrcik.
Ale musisz coś naprawdę jeść. Ja mam jabłko.
Też?
Daj te. Y, to.
A ja też potrzebuję jedzenia. Ja też potrzebuję. Dobra. Nubek, buduj.
A robimy domek na drzewie?
Możemy.
No to czekaj, drzewo. Fajne zrobiłem. Idealnie siedzą w dżungli.
Chwilę, bo nawet żelaza ja nie mam.
Kiedy zaczęła się grać na tym serwerze? To puść to.
Niedawno. Dwa odcinki temu. Możesz to sprawdzić na moim kanale Screamy dwa kropka zero kropka dwa. Ej, Nobuś, masz kanał, prawda?
No.
Jak się nazywasz?
No bo siedem, dwa, trzy.
Cztery dokładnie.
Trzy.
Zdaj mi tą papugę.
Nie!
Dobra, zostaw sobie, jak chcesz.
To jest moja papuszka, to jest mój, to jest Zenek.
Siema, Zenek.
Spadła mi?
Nie wiem, nie widziałem.
Czemu ona tak piszczy?
Nubek. No, zety móżdżek.
No wiem. Ja mam w mózgu tylko dircik. Zamiast mózgu mam dircik. Dlatego kocham
Nie idź tu.
cię.
Do jaskini, bo ja tu jestem.
Czemu tu ślimak stópek? Jak w ciemnościach tam jest ciemno.
Dircik, dircik, dircik.
A ja się boję. Oj, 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 ej, widzowie, pamiętajcie łapać się w górę i subiku.
Prawda.
Ja, bo mi papuszka uciekła.
Gdzieś mi tą papuszkę.
Mogę sam gdzieś wsadzić? No nie mam.
Tak głęboko. <laughs> Widzowie, polecam wam zasubskrybować mój kanał. Bo na dziesięć tysięcy będzie piosenka, prawda, Nubek moja?
Mutek! No.
Nubek już się dowiedział, jeszcze jej nie słuchał, bo jeszcze jej nie napisałem dokładnie, ale będzie na to niedługo, ja no...
Plamiela za dwa dni będzie.
Nie, bo będę miał dziesięć koła subskrypcji, to nagrywam piosenkę, Nubku.
A, a kiedy będzie premiera?
No jak będzie dziesięć koło, dziesięć koła, nie?
dziesięć tysięcy. A koła to co? Kółka to masz jedynie w rowerze.
Nie tylko.
W aucie, motorku.
A wiesz ile to to koło znaczy? Koła? A wiesz ile to z tysięcy znaczy?
Nie.
No, że masz na przykład jeden, zero, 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 cztery, zero koło jedynki.
A,
Nubek.
i tak nic nie czaję.
No ty sam jesteś nubkiem, więc nic nie czaisz bazy. Ty nawet nie czaisz bazy.
Bo jej nawet nie mam.
Nubek, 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 serio.
Lecę na dół, na dół. Bu, bu, a! A, pomocy, ciemność! Ratuj, ratuj, ciemność!
No to po co tu? Nubek. Możesz kopać tu. No odejdź z tym pustym deklem.
Da się kopać?
Nie możesz zrobić, patrz. Takie coś.
Ja nie wiem.
Tu?
I tu.
Tu.
Tu musisz.
Tu? Ja nie... Kurwa, gdzie mam lecieć? Gdzie tu?
Papuga i lecę stąd.
Nie da się przecież. Da się to.
Głupia papuga, to nie twoja jest. Jakaś inna.
Gracz papuga został zabity przez E L P A T R Y K dwadzieścia dwa.
No. Ta papuga mi wleciała przed twarz i się wystraszyłem.
To była moja papuszka.
Nie. Tu latała taka sama. A twoja przed chwilą leciała, chcę. Potwierdzicie, widzowie? Kurdeczko mnie szczypie.
Zabiłeś moją papuszkę! Ty jędzio! Zabiłeś moją papuszkę.
Będzie scenową. Patrz, ile tu lataj. Tu masz papugę kurczakową.
A ty kur...
A tu masz kota małego.
O, to ty jesteś za brzydki na papuszkę.
Hmm? Piórko mam.
Jak ci to wygląda? Papuszka! Ej, mam nasionka, mam nasionka, stój. Stój. Tak, dobrze. Dobra, papuszka. Tu mam nasionka.
Widzowie, mówiłem, że to jest jeden wielki noob. Widzowie, ten noobek, no to on jest z kanału Nieśmieszny. Właśnie chyba dzisiaj wlatuje, tak jak z moim tym. Za niedługo też wleci jego odcinek właśnie z tym noobem tu nowym.
O dwudziestej trzeciej wlatuję.
Jego na kanale, prawda?
O dwudziestej trzeciej to będę ogólnie nagrywał dopiero.
A o dwudziestej czwartej dopiero wleci. Prawda?
A. Będzie on leciał piętnaście.
Papuga za chwilę zdechnie.
Co ona jest?
Na twoim tym ramieniu.
A. A tyle zdechniesz razem za nią.
Odejdź.
O, prawie spadłem. Mo- możesz mi tą, pa pa tą papuszkę zabić?
Po co?
Bo mnie wkurza na tym ramieniu, bo przez nią nie mogę biegać. Zabij ją. A ona tam jest.
Gracz papuga został zabity przez E L P A T R Y K dwadzieścia
Ja chcę piórko.
Co weź.
dwa.
Jakby tam jeszcze nie sięgnął. A nie, wziąłem. Ui. Jestem nobuś.
Chodź.
Czekajcie. Ja... Ej, czekaj, ja bez dirta nie pójdę. Dwa mi wystarczą na razie. Bez dircika nie mogę iść. Dircik to jest najważniejsza rzecz w Minecrafcie.
Nie.
Tak. No to
Najważniejsze jest jedzenie.
jedzenie jest do dupy.
Chcesz żyć?
No, nie wiem. Jak się da tak żyć? A da się żyć? A co się stanie, jak nie będę żył? Gdzie będę leżał wtedy?
Robię.
O nie. Robimy na tym drzewku bazę?
No, ja robię sobie. To będzie mój dom.
Mogę z tobą?
Nie.
Tak.
Bo ty jesteś z nubkiem i będziesz wszystko z dirta budował. Nie niż mi tego, nubek! Ostatni raz będziesz ze mną nagrywał. Bo wiesz, że mam sławny kanał, nie?
Wow, sześć, sześć subskrypcji. Masz tylko sześć subskrypcji.
Chociaż, a ty masz ile?
Zielo.
No właśnie, to się udzielasz. A ile masz wyświetleń? Ile? Ile się pytam?
Dwa miliony.
Nie, bo zero też. Bo dopiero kanał ci założono. Ja ci w sumie założyłem.
Nie wiesz, gdzie mieszkam.
Wiem właśnie.
Gdzie?
Nie powiem adresu, bo będzie przesrane.
W sumie.
Dobra, ja, ja mieszkam na razie sam, potem może się pogadam. Ci na mordę. Możesz przez chwilę ze mną mieszkać, dokładnie przez osiem godzin. Do końca odcinka możesz ze mną mieszkać. Pozwolę ci.
Odcinek ile będzie trwał?
Za chwilę koniec. A w sumie może już być koniec, co Nubek?
Nie, za krótko.
Nie, dziesięć minut już trwa.
Za krótko mówię.
Ale masz Nubek przechlapane.
To ja. Ja uciekam.
Dobra, to widzowie było na tyle.
Nie, nie! Widzowie, czekajcie, muszę coś wy wypowiedzieć.
A to Nubek. Co chcesz?
Pamiętajcie o tym.
Okej, pa!